Trzy dni zaciętej walki o tytuły mistrzów najlepszych zawodników w Polsce. Od dwudziestego ósmego do trzydziestego sierpnia w Parku Słupna odbywały się Orlen Mistrzostwa Polski w siatkówce plażowej. Rozgrywane zawody dały kibicom ogrom emocji.
Wspaniała atmosfera, jak słyszymy, kibice się cieszą, bawią z całego kraju. My również się cieszymy, że organizacyjnie nam wyszło wszystko.
Podczas turnieju fani siatkówki mogli zobaczyć czołówkę polskich siatkarzy, w tym reprezentantów Polski. Ostatecznie w kategorii kobiet na szczycie podium stanął duet Katarzyna Kociołek i Agata Cejnowa. Srebrny medal wywalczyły Monika Brzostek i Aleksandra Gromadowska, a brązowy Dorota Strąg i Jagoda Gruszczyńska.
Ukrywam, że przyjechałam tutaj po złoto i bardzo się cieszę, że Agata pomogła mi je zdobyć. Jest to nasz trzeci turniej, więc miałyśmy czas, żeby się dograć.
Ja jestem niesamowicie wdzięczna, że mogłam zagrać z tak doświadczoną zawodniczką, jaką jest Kasia. I mnie pociągnęła do góry. Pół roku temu jeszcze miałam operację, więc sobie w ogóle nie zdawałam sprawy, że zdobędę to Mistrzostwo Polski. Jak widać, się udało i smakuje to przepysznie.
W kategorii męskiej złoto zgarnęli Michał Bryl z Mikołajem Mieszczukiem, pokonując dotychczasowych mistrzów Piotra Kantora i Bartosza Łosiaka. Brąz wywalczył duet Mariusz Prudel i Jakub Szałankiewicz. Co się czuje, bijąc mistrzów?
Wielką radość, tak? Na pewno radość z wykonanej pracy przez cały sezon, dążenie do celu i jest tego efekt.
Infrastruktura Parku Słupna nieraz udowodniła, że świetnie się nadaje do organizacji wydarzeń siatkarskich światowego formatu. To też potwierdza prezes P Z P S u.
Sportowo, organizacyjnie jak zawsze perfekcja. Czy w siatkówce, czy w Mysłowicach to jest jedno z drugim idzie w parze. Także jest okej wszystko. No, pogoda dopisuje, no wszystko jest tak, jak powinno być.
Nie zapominajmy też, że tak duże imprezy nie mogłyby się odbyć bez nieocenionej pomocy wolontariuszy.
Bardzo fajnie jest być wolontariuszem. Możesz y, podawać piłki, być blisko zawodników, wszystko widzisz i ogólnie są bardzo fajne wrażenia. Mi się bardzo podoba.
Choć podczas wydarzenia oczywiście prym wiodła siatkówka plażowa, to w Parku Słupna znalazło się miejsce również na inne dyscypliny. Na specjalnym boisku wypełnionym wodą odbył się także mecz w piłkę nożną pomiędzy reprezentacją miasta Mysłowice a gośćmi Mistrzostw Polski.